To jest kwadrans na angielski, lekcja 150. Witajcie w kolejnej lekcji naszego podcastu uczącego mówić po angielsku.
Mam na imię Ania i uczę się z wami.
A ja jestem Szymon i dziś będę twoim nauczycielem.
W nowym, pięcioodcinkowym segmencie omówimy słownictwo związane z naszymi domowymi pupilami, psami, kotami i rybkami.
Omówimy również wizytę u weterynarza.
A dziś to właśnie pies będzie bohaterem odcinka.
I hope you are ready.
I'm ready.
Let's begin. O pupilach mówiliśmy wcześniej w lekcji 84, no ale tam raczej wymieniliśmy podstawowe nazwy. Teraz zagłębimy się nieco bardziej w te kilka konkretnych wybranych zwierzątek domowych. No i zaczynamy sobie właśnie od psa. Aniu, have you ever had a dog?
Oh, many dogs, actually.
Many dogs. Wow, there you go. And you listeners, have you ever had a dog? Jesteśmy ciekawi w sumie. I also had quite a few dogs in my life. Do you have a dog now?
No, I don't have.
Neither do I. Neither I. Are you planning to get one?
Maybe someday.
<laughs> Maybe someday. Good. All right. Well, fingers crossed. Podzieliłem dzisiejszy odcinek na kilka takich segmentów ze słownictwem. Najpierw zajmiemy się anatomią. I tutaj tak naprawdę pies ma dużo nazw ciała podobnych do człowieka, jak głowa, head, szyja, neck. Ale jest też kilka tych specyficznych, jak na przykład ogon. Aniu, czy wiesz, jak jest ogon u psa?
Tail.
It is, yeah. Tail. Can you repeat it?
Tail.
Excellent. A czy wiesz, jak jest merdać albo machać ogonem?
I have no idea.
That's a more difficult one. A ty, słuchaczu bądź słuchaczko, to będzie wag.
Wag.
Yeah, so a dog wags its tail.
The dog wags its tails. Its tails.
No, wags its tail.
Tail. Tails. The dog wags its tail.
Tak, czyli pies macha ogonem. The dog wags its tail.
The dog wags its tail.
Good job, well done. Okay. Inna część ciała taka dość charakterystyczna, no to jest łapa. To zarówno u psów, kotów i tak dalej. Łapa to będzie paw.
Paw.
Tak jest. Więc jak jest psi patrol, dokładnie tak.
Paw Patrol. <laughs> Jakby no hello.
Paw Patrol, tak. I fajne w angielskim wychodzi to, że tam nie tylko muszą być psy, no nie? No bo tam jest paw, czyli na łapach, a po polsku już kota tam ciężko wcisnąć.
<laughs> Mhm. Tak.
Także jeszcze dodamy sobie taką komendę, no bo z czasownikami fajnie to dodać. Przy szkoleniu psów możemy mieć taką sztuczkę jak daj łapę.
Okej. Zgadza się.
Tak? Po angielsku give paw.
Give paw.
Excellent. Ok. Innym wyrazem charakterystycznym dla psa, tak z anatomii, to będzie pysk.
Zgadza się.
Po angielsku to będzie snout.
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 Czasami możemy też spotkać wyraz muzzle.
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 Tak, i tutaj chyba dodać warto, że te wyrazy mają też inne swoje znaczenia, natomiast my omawiamy je w kontekście psów, ok? To jest dość ważne do podkreślenia, no bo snout to też będzie właśnie u świni pysk na przykład, a muzzle to na przykład, tak, ryjek, o właśnie, a muzzle to też jest wylot lufy, przepraszam, muzzle, o.
No to ryjek, nie? Po polsku.
Więc mówię, w odniesieniu do psa zdajemy sobie sprawę natomiast, że te wyrazy mogą oznaczać więcej rzeczy. No i właśnie, naszym pyszczkiem, czy nosem bardziej, pies może wąchać. Czy wiesz, jak jest tak wąchać? Bo omawialiśmy już te zapachy.
Mhm. Sniff.
Tak, to jest właśnie węszyć, tak, sniff.
Tak węszyć, tak, nie?
<laughs> Excellent. Good job.
<laughs>
<laughs> Can you repeat?
Sniff.
Well done. Okay. Inny element to będą pazury. To zarówno psy, jak i koty, jak i wiele innych zwierząt, no bo one nie mają paznokci, tylko pazury.
Mhm. Koty mogą zrobić większą chyba krzywdę pazurami.
Główna broń kotów to jednak ten pazur.
W pojedynku kota z psem.
Tak, i dodam chyba na marginesie, że u ptaków taki pazur będzie się inaczej nazywał, ale u tych czworonożnych to będą claws.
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 Tak. Od razu w liczbie mnogiej. No i zostanie nam jeszcze sierść. I tutaj można oczywiście używać dog hair.
Mhm. Dog hair.
Zgadza się, ale częściej to będzie fur.
Fur.
Pięknie, tak jak futro. Fur.
Mhm. Fur.
Tak, czyli możemy powiedzieć dog fur.
Dog fur. I teraz trudne pytanie, <laughs> bo niektóre psy mają sierść, a niektóre mają włosy.
Tak. Tak, słyszałem o takich.
Takie zależy od rasy. Czy to w angielskim ma jakieś znaczenie? W sensie, czy po prostu powiesz dog hair, to niezależnie, czy to jest sierść, czy włosy.
Ja bym zrobił to rozróżnienie, czyli jeżeli mamy włosy, tak, z tego, co się orientuję, to one po prostu rosną całe życie i trzeba je przycinać u psów, więc to będzie właśnie hair, a jednak sierść to będzie fur.
Sierść.
Jest też taka wspólna nazwa na te rzeczy, to będzie coat.
O, coat.
Tak, i to jest po prostu cokolwiek, co tam pokrywa zwierzaka, to będzie coat. I o barwach też mówimy raczej o coat, a jest to na przykład związane z czymś, co się nazywa podszerstek i to jest po angielsku undercoat.
Undercoat.
Tak, to jest taka spodnia warstwa, krótsza zwykle sierści u psiaków i kotów zresztą też.
Okej.
Czyli mamy te kilka części. Sprawdźmy sobie, czy pamiętamy. Jak była łapa?
Paw.
Good job. A pysk?
Muzzle.
Good job. Muzzle or snout. I co ten pyszczek robi?
Sniff.
It sniffs. <laughs> Yeah, well done. Well done. Okej. No właśnie. I co jeszcze robią nasze psiaki? No psiaki mogą też gryźć oczywiście, oprócz <laughs> tego, że węszyć. Gryźć to będzie po prostu bite.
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 Jakbyśmy powiedzieli w stronie biernej, byłem ugryziony.
I was bitten.
Yeah, well done. I was bitten by a dog. Tak jest. Albo po prostu the dog bit me.
The dog bit
Me.
me.
Yeah, w czasie przeszłym. Psy bardzo też lubią szczekać, czyli bark.
Bark.
Tak. A jakbyśmy powiedzieli, że <laughs> twój pies ciągle szczeka?
<laughs> Your dog always barks?
Is always barking.
Ah, it's always barking.
Tak, bo jak mamy coś irytującego, to raczej w tej konstrukcji, czyli your dog is always barking.
Okay. Your dog is always barking. To jest jak chcemy zaznaczyć, że sorry, zrób coś z tym psem.
Tak, dokładnie tak.
Nie, że zaznaczyć, że jest jakieś zjawisko, tylko że ci powiedzieć, wiesz co, sorry, ale weź tego psa, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak, twój pies zawsze szczeka nad ranem. No i jest jeszcze jeden dźwięk, który psy często wydobywają, czyli tak narzekając skomlą.
Zgadza się.
Aha, po angielsku to będzie whine.
Whine.
No, tak jak wino. Wine.
No właśnie, brzmi jak wino, ale nie jest tak naprawdę, nie pisze się jak wino.
Nie, nie pisze się.
Whine, sprawdźcie w notatkach.
Whine. Tak, whine oznacza też narzekać, tak? Więc możecie do dziecka powiedzieć: stop whining.
Okej.
Przestań narzekać. Stop whining. Good. No i psy oczywiście uwielbiają lizać na przykład właścicieli po buziach, czyli lick.
Lick.
Well done. W kolejnej części naszego podcastu omówimy sobie teraz trochę akcesoriów, które są niezbędne, nazwijmy je niezbędne, które zazwyczaj posiadamy albo kupujemy, kupując psa. Więc Aniu, co taki pies potrzebuje z akcesoriów?
Oj, potrzebuję obroży.
Oczywiście, obroża, rzecz podstawowa. Taka obroża to collar.
Collar.
Tak, pamiętamy dokładnie tak.
Jak kołnierzyk chyba, co?
Blue collar, white collar workers, no to psy też mają collars.
Okej. Taki, o, ładnie to brzmi. Jakby taki kołnierzyk, taką ozdobę.
Tak, dokładnie tak. Dobrze, tutaj dodam na marginesie, że te mniejsze psiaki często noszą też takie szelki, prawda? No nie tylko obroże.
Tak.
Takie szelki to będą harness.
Harness.
Tak, po prostu tak, dog harness.
Dog harness.
Tak, jak biegną w jakimś tam zaprzęgu czy coś, no to też mają takie właśnie szelki harness. Good, what else do we need? Co jeszcze się przydaje?
Smycz.
Tak. Pamiętajmy, wprowadzajmy psy na smyczy. Smycz to będzie leash.
Jak z francuskiego brzmi leash.
Tak, czyli trzymać psa na smyczy to będzie keep the dog on a leash.
Keep a dog on a leash.
Yes, keep the dog on a leash.
Keep the dog on a leash.
Well done. Okay, anything else?
Agresywne psy powinny też nosić chyba kaganiec.
Kaganiec czasami się przydaje, zgadza się. Chyba nawet, nie wiem, czy w środkach transportu publicznego jest chyba obowiązkowy, ale nie jestem pewien.
Chyba nie nawet
No i kaganiec to będzie ten sam wyraz co pyszczek, czyli muzzle.
Muzzle.
Tak.
Widzicie, dwa w jednym.
Dwa w jednym, tak. Dlatego też raczej się używa snout, a jeśli się mówi pewnie anatomicznie, a muzzle jako sprzęt, jako akcesorium. To pozwolę sobie jeszcze dodać, że jak już mamy ten obrożę, to często też do obroży przyczepimy jakiś tam adresownik, czy taką z imieniem, prawda?
Teraz są też te chipy takie, ale taki jakby lokalizator.
Tak. Tak, na pewno, na pewno tak. I taki identyfikator dla zwierząt to będzie dog tag.
Dog tag.
Tak jest. Dog tag.
Dog tag.
That's it. Tag jak etykietka. Ciekawostka taka na marginesie, dog tag też w języku wojskowym to będzie nieśmiertelnik, czyli jak widzimy amerykańskich żołnierzy i mają nieśmiertelniki, te takie naszyjniki, tak, z identyfikacją, to też jest właśnie, to jest dog tag i tak to się nazywa.
W latach 2000 była taka moda na noszenie nieśmiertelników. Dawno temu. Pewnie kiedyś powróci.
Na pewno, na pewno. Good. Alright, no dobrze, czyli mamy już psa zidentyfikowanego, mamy go jak prowadzać na spacery w bezpieczny sposób. Coś jeszcze pewnie do mieszkania by się przydało.
Dobrze by było, żeby miał miskę.
O, bardzo słuszna uwaga.
<laughs> Ale to nie jedną.
Tak jest. Miska to będzie bowl.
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 Tak, no i możemy mieć miskę z wodą, czyli water bowl.
Water bowl.
Albo z jedzeniem, czyli food bowl.
Food bowl.
Tak, no a jak football, trzeba uważać, no.
Jak football.
I takie suche jedzenie dla psa, sucha karma, to będzie kibble.
Nie brzmi to dobrze po polsku. Kibble.
Yeah. <laughs> Kibble.
Kibble.
Tak, to ciekawy wyraz, autentycznie poznaję. I to jest sucha, zmielona, taka zmielona, sucha karma. Czy to dla psa, czy dla kota, ale częściej psy je dostają, czyli kibble.
<laughs> Okej.
<laughs> Tak, jak się powie, go to the kibble, dla nas Polaków może brzmieć śmiesznie, a to pies idzie jeść. <laughs>
Takie śmieszki.
No i przydadzą nam się takie wyrazy jak buda i bądź jakieś posłanie dla psa. Takie posłanie to proste, to będzie dog bed.
Dog bed.
Nie, easy. Dog bed.
Dog bed.
No a buda, jak żeby było prosto, to to będzie dom dla psa, czyli
<laughs> Dog house.
yeah, a dog house.
Super, bo to taki domek, tak jak człowieka się traktuje tego psa. W sensie, że dog bed, wiesz, że masz łóżko dla psa.
Zgadza się, tak. No, żeby nie było tak pięknie, to dodam jeszcze wyraz kennel.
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 I to też oznacza budę. Także jest kilka tych nazw funkcjonujących, ale rzeczywiście psy stały się członkami naszych rodzin i no, są traktowane jak bardzo bliskie osoby. I w ostatniej części dzisiejszego odcinka zajmiemy się trochę rzeczami, które robimy z psami. Jak na przykład wyprowadzamy je na spacery, tak? Wyprowadzamy je na dwór. I tutaj wystarczy powiedzieć, że we walk the dog.
We walk the dog?
Tak, chodzimy z psem. Możemy powiedzieć with the dog, ale po prostu we walk the dog.
Okej, wyspacerowujemy psa.
Wyspacerowujemy psa.
We walk the dog.
Tak, ale możemy też użyć jako rzeczownik, czyli po prostu a walk, jako spacer, albo mówiąc kolokwialnie walkies.
Walkies.
Tak, walkies, czyli właśnie wyprowadzić psa. I wtedy użyjemy czasownika take, czyli powiemy take a dog for walkies.
Take a dog for walkies.
Yeah, let's take the dog for walkies.
Let's take the dog walkies.
For walkies.
For walkies, yeah.
Yes.
Let's take the dog for walkies.
Excellent, excellent. No i coraz częściej, w Toruniu powstało ich naprawdę sporo, a to są takie psie place zabaw.
Mhm, zgadza się.
Prawda? Ogrodzone tereny, całkiem dużo ich powstało w ramach budżetu partycypacyjnego. No i te psiaki mogą spokojnie właśnie pobiegać sobie bez smyczy, socjalizować się.
Super.
Świetna sprawa. Taki psi plac zabaw to będzie dog park.
Dog park.
Excellent. To zbudujmy teraz zdanie. Zabierzmy psa na spacer na psi plac zabaw.
Take a dog, or our dog, the dog, actually. Take the dog for a walk to a dog park.
Sure. Yeah. Let's take the dog for a walk to a dog park. Złożone zdanie. Good job. Nasz pies się załatwia na dworze, po to go wyprowadzamy. Więc warto sprzątać po swoim psie, bądźmy adwokatem.
Trzeba, róbcie to, nie róbcie tak, że zostawiacie, błagam was.
Tak, po kotach w domu też się sprząta, z kuwety, po psie też można. Więc posprzątać po psie to po prostu clean after your dog.
Clean after your dog.
So guys, please clean after your dogs.
Please clean after your dogs.
Yeah, good job. Z psem oczywiście możemy też się bawić. Jak powiedziałabyś, Aniu i ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, bawić się z psem.
Play with a dog.
Yeah, play with a dog.
Play with a dog.
Tak, no i możemy go nagradzać głaskaniem, czyli głaskać to będzie pet a dog.
Pet a dog.
Tak, pet a dog.
Pet a dog.
Well done. Yes. Co jeszcze możemy robić z takim naszym psiakiem? Czy musimy go nawet? Musimy do weterynarza.
Do lekarza psiego, zwierzęcego.
Dokładnie, okej. Więc weterynarz to będzie vet.
Vet.
I to jest skrót od veterinarian.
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 Let's take the dog to the vet.
Let's take the dog to the vet.
Yes, zabrać psa do weterynarza, zabierzmy psa do weterynarza. Tak jest. No i właśnie możemy też psa tresować, czyli train the dog.
Train the dog.
Train the dog.
Train the dog.
Tak, czyli train, tak jak pociąg, ale w sumie tak jak trenować.
Trenować.
Tak jest. Albo uczyć sztuczek. Teach the dog to do tricks.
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 Excellent, czyli uczyć psa robić sztuczek. Good, well done. Kiedy poznajemy sobie jakiegoś psiaka, tak, idziemy na ulicy i mówimy: o, jaki słodki piesek.
That's right. That's me.
What a cutie. Tak, what a cutie, what a sweet little dog. I często się pytamy, tak, no, czy to chłopczyk, czy dziewczynka? To są takie standardowe pytania.
Okej.
No to zapytajmy, Aniu, czy to chłopczyk, czy dziewczynka?
Jak do dziecka. Is it a boy or a girl?
Tak jest. Is it a boy or a girl? Tak jest. No i możemy odpowiedzieć wtedy, tak, it's a boy albo it's a girl, ale możemy też usłyszeć it's a she.
It's a she.
Czyli to ona, tak, to jest dziewczynka, tak jest.
To ona.
No i pytamy, jak ma na imię, czyli
What's her name?
what's her name? Tak jest, excellent.
Wracamy do początku kwadransu.
Tak, oczywiście. No i fajnie też czasami pytamy, a co to za rasa? I wtedy zapytamy, what breed is she?
What breed is she?
What breed is she?
What breed is she?
Pięknie, tak jest. What breed is she? Dokładnie tak, czyli breed to będzie właśnie rasa, rodzaj psa.
A mieliśmy też taki, pamiętasz, wyraz, który jest też nazwą takiej karmy.
Tak, to oznacza rodowód. Tak.
Sprawdźcie sobie w 84. odcinku.
Był wyraz i rodowód, i kundelek.
Co to za wyraz?
Tak, zdecydowanie. Ale nie mieliśmy jeszcze wyrazu szczeniak, no bo właśnie to szczeniaki kupują te nasze serca najczęściej. <laughs> Szczeniak to będzie puppy.
Dokładnie. Puppy.
Tak, a czasami też w skrócie pup.
Pup.
Yeah.
Puppy. To takie słodkie.
It is. Na koniec przedstawimy wam jeszcze trzy wyrażenia, no takie idiomy bądź wyrażenia utarte właśnie związane z psami. Reszta takich wyrażeń znajdziecie w materiale bonusowym, bo jak widzicie, tych wyrażeń jest strasznie dużo. Po pierwsze, Aniu, jak myślisz, co to może być? I ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, doggy bag.
A doggy bag. What is it?
A doggy bag.
Yeah.
I don't know.
Okay, to ja opiszę sytuację i spróbujemy trochę z kontekstu. When you go to a restaurant and you don't finish your food, you can ask to pack it in a doggy bag.
Okej. To jest coś, co możemy zabrać na wynos ze sobą, w sensie opakowanie.
Zabrać na wynos. Zgadza się, to jest opakowanie do jedzenia na wynos. To jest doggy bag.
Czyli teraz tak naprawdę teraz wszyscy to dostają, jak zamawiają z restauracji.
<laughs> Zgadza się, w czasach pandemii, ale słyszałem, że jeszcze tylko przez 2 tygodnie i będzie można zjeść w ogródku.
Fingers crossed.
Także doggy bag to takie nieoczywiste. Okej, inny wyraz to underdog. Can you repeat?
Underdog.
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 Right. Czy cokolwiek pod psem.
Pod psem.
Tak by to wyglądało, ale nie. Underdog użyjemy najczęściej w sporcie, w jakichś zawodach. Oznacza to tego słabszego zawodnika, od którego nie oczekuje się, że wygra. Czyli jakby przeciwnik do wyrazu faworyt.
Okej. Dobra.
Przeciwieństwo wyrazu faworyt, tak, że to nie jest faworyt turnieju, tylko to jest the underdog.
Czyli ten najsłabszy.
Ten słabszy, tak. I często też w kontekście, że tak, no może wygrać.
Przeciętny, tak? W sensie, że...
Nie, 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 nie. Że często to jest osoba, której zaczyna iść dobrze w turnieju, a i pokonuje jakichś tam silniejszych od siebie.
A. Okej, po polsku też jest jakieś słowo na to. Napiszcie nam w komentarzach, bo ja teraz nie pamiętam.
To nie będzie czarny koń takich zawodów?
A, no, masz rację.
Chyba na czarny, nie wiem. I'm guessing. Ale to jest właśnie nasz underdog. No i ostatnie wyrażenie, to prosto będzie się domyślić chyba z kontekstu. It's raining cats and dogs.
O mamo, czyli bardzo, bardzo pada.
Tak.
It's raining cats and dogs.
Leje jak z cebra, tak jest. Ulewa straszna, czyli ludzie wyrzucają koty i psy przez okna i dlatego raining cats and dogs. W materiale bonusowym znajdziecie więcej idiomów związanych z psami
Podstawowe komendy wykorzystywane przy tresurze psów?
oraz wyrażenia z pielęgnacją tych zwierząt.
Pamiętajcie, że aby mieć do nich dostęp, wystarczy dołączyć do naszej społeczności na www.kwadransnaangielski.pl.
Za tydzień dowiemy się więcej o kotach i ich zwyczajach.
Na Facebooku lub na Instagramie możecie podesłać nam zdjęcia swoich psiaków.
Zobaczymy, czy wśród słuchaczy jest więcej dog lovers, czy może cat lovers.
To wszystko na dziś.
Do usłyszenia za tydzień.
Bye!
Bye!